Witamy. Ola, Gabinet Aesthetic w Łodzi.
Michał? Bohaterami dzisiejszego filmu będziecie wy, wy i wasze pytania. Spośród licznych wybraliśmy te, które są najpopularniejsze i najciekawsze.
Zabiegi z zakresu medycyny estetycznej coraz częściej wykonywane są przez osoby nieuprawnione. W naszym gabinecie wszystkie zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, jak i laseroterapii wykonują lekarze dyplomowani oraz zabiegi kosmetologiczne wykonywane są przez wykwalifikowanego kosmetologa. Nasza kadra lekarska posiada wieloletnie doświadczenie w pracy z pacjentem oraz zdobywa umiejętności na szkoleniach krajowych i zagranicznych. Najpopularniejszymi zabiegami są toksyna botulinowa zwana botoksem, wypełnienie zmarszczek kwasem hialuronowym, modelowanie i powiększanie ust, a także mezoterapia igłowa, zabieg osocze bogatopłytkowym oraz zabiegi laserowe, a także zabiegi urządzeniami zaffiro, Infini i Revlite. Michał, z doświadczenia naszych pacjentów, czy zabiegi są bolesne?
Standardem w naszej klinice jest znieczulenie maścią z lidokainą, dzięki czemu pacjent nie odczuwa tak mocno zabiegu z wykorzystaniem igły czy kaniuli. Na życzenie pacjenta lekarz również znieczula znieczuleniem dentystycznym. Nim przejdziemy do następnego tematu, warto tutaj wspomnieć o przeciwwskazaniach do wykonania zabiegu. Jeżeli mówimy tutaj o medycynie estetycznej, pamiętajcie o wirusie opryszczki. Jeżeli się pojawi, warto na tydzień wcześniej zażyć Heviran. Kolejnym przeciwwskazaniem jest ciąża i karmienie piersią. Jest to naprawdę szczególny czas dla matki i dziecka. Kolejnym przeciwwskazaniem są zioła, zioła, które światło uczulają. Jest to nagietek, bratek, rumianek, skrzyp polny. Pamiętajcie, że jeżeli przyjmujecie, pijecie takie herbatki ziołowe, również na tydzień wcześniej należy je odstawić. Jeżeli przyjmujecie retinoidy, czyli leki przepisywane przez lekarza dermatologa na trądzik, pamiętajcie, że należy je wziąć na początku do końca, przejść całą kurację, dopiero wtedy, po roku, możecie tak naprawdę zacząć kolejne zabiegi. I tutaj jest akurat mowa o zabiegach laserowych. Medycyna estetyczna jak najbardziej.
Kolejnym pytaniem, jakie pada, to jak długo utrzymuje się efekt? Efekt uzależniony jest od rodzaju zabiegu. Efekt botoksu utrzymuje się około czterech miesięcy. Efekt wypełnienia zmarszczek kwasem hialuronowym około sześciu. Efekt powiększania ust również około sześciu miesięcy. Zabieg nićmi od czterech miesięcy do nawet dwóch lat.
Efekty zabiegów laserowych, mezoterapii i osocza bogatopłytkowego widać już po trzech czterech tygodniach. Natomiast pamiętajcie, że ten efekt narasta wraz z każdym kolejnym tygodniem.
Należy pamiętać, że efekt uzależniony jest od pielęgnacji strefy zabiegowej. Warto pamiętać, że żaden z zabiegów medycyny estetycznej nie lubi nagrzania, wobec tego nie opalamy się i nie palimy papierosów.
Ola, powiedz, jak wygląda skóra zaraz po zabiegu?
Skóra po zabiegu może być zaczerwieniona, może pojawić się lekki obrzęk oraz może pojawić się wylew zwany potocznie siniakiem. Natomiast po zabiegach laserowych to zaczerwienienie jest dosyć duże, może pojawić się również rumień, opuchnięcie, a także pęcherze. A jak dbamy? Michał, powiedz o pielęgnacji w domu.
Jeżeli tutaj mówimy o medycynie estetycznej, czyli zabiegach iniekcyjnych, bardzo dobrze jest wykorzystać produkty z arniką. Arnika w naturalny sposób obkurcza naczynia krwionośne, czyli te miejsca zaczerwienione, lekko opuchnięte, bardzo ładnie się goją. Natomiast przy zabiegach laserowych najlepiej używać kremów regeneracyjno-nawilżających, stricte dedykowanych przy zabiegach laserowych, również dostępne tutaj u nas w gabinecie. Pamiętajcie również o pielęgnacji kremami antystarzeniowymi z wysokim filtrem przeciwsłonecznym, najlepiej filtrem S P F pięćdziesiąt.
To wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.